Witam serdecznie na odcinku kolejny z Need for Speed Underground 2. To będzie jeszcze jeden odcinek ekstra w tym roku, jeden tego, co mówiłem poprzednio, bo zapomniałem, że jeszcze mam wolny termin na 27. O ile dobrze to wszystko liczę, a prawdopodobnie liczę źle, bo te grafiki się mi ciągle zmieniają, ale to nieważne. Dla mnie, znaczy bardziej nieważne dla nas, bo dla mnie to akurat istotne jest. Dobra. Czas na Street Xa. Street X mamy dwa. No to weźmiemy sobie Street Xa tego. Dlaczego GPS mi się nie chce aktywować? W jaki sposób mogę to aktywować? Nie mam w tym momencie myszki. O, dobra, jest myszka. Dziwne. Nie chce mi się wklepać to. Dobra, no chyba będę musiał spróbować bez nawigacji, sugerując się jedynie mapą, no ale dobra, no skoro tylko jeszcze zanim to muszę poprawić sobie nogi, bo mam pchnięcie w kablach. O, lepiej. O, aż z wrażenia uderzyłem w ścianę, ale teraz mogę już jechać na spokojnie i walczyć o kolejne osiągnięcia. Na razie, no efekty widoczne. O, telefon.
Hey, what's up, money? Yes, baby. I got some action for you. Now, I haven't been able to pinpoint the place, man, but it's somewhere around the Hotel Plaza area. Crew tells me some easy pickings. Yeah, I'll give you a shout if I hear any more. Peace.
Tak, chyba było jakieś zaproszenie do hotelu Plaza, jeśli dobrze zrozumiałem. I już podjeżdżam. I chyba, mam nadzieję, że to będzie tutaj, bo jak nie, no to trzeba będzie szukać dalej. Chyba jednak nie tutaj. Będzie albo gdzieś niżej, albo gdzieś na zakręcie. No to tu będzie bardzo ciężko trafić. Ale spróbujemy. I w gorszym wypadku znowu będę tak samo jak w odcinku poprzednim trochę błądzić po mapie, byle żeby to znaleźć. A <laughs> z tego co widzę już się szykuje, że może nie być do końca kolorowo. Jedyne co mnie troszkę boli to to, że nie mogę za bardzo zmienić malowania, że jeszcze nie znalazłem punktu lakierniczego, który pozwoliłby mi na przemalowanie. To chyba będzie gdzieś tutaj. Jest, nawet z rewardem, tylko muszę się tam dostać. Jest na parkingu. Drobny reward.
Street X. Pierwszy Street X, jaki będzie tutaj rozgrywany. Będzie jakiś filmik? Nie. Od razu przystąpimy do rywalizacji. Street X, czyli w zasadzie wyścig, ale na torze driftowym. Więc może być dość interesująco. Ale czy tak będzie? Tym się przekonamy za chwilę. No to jazda. Supra tu wyrwała na razie do przodu. Nie ma drift, nie ma nitra. To też będzie ważne. Dość mocna trakcja w tym Peugeocie, co może nie być najlepsze w kontekście szybkości, gdzie pewnie trzeba będzie pokonywać te zakręt trochę szybciej, ale też od Nissana dostałem. To może mi przeszkodzić. Do Rada kółka są aż 4, co powinno oczywiście być przydatne. Ale widać, że lekko Peugeot nie dowozi. No jeszcze ten Nissan. No i to chyba będzie już ende dla mnie. Bo inni zaczęli się włączać do zabawy, więc no, to chyba nawet już nie ma co. To ja już chyba zrobię restarta, bo widzę, że to się po prostu nie uda. Za duża strata, to już nie do odrobienia. Przejeżdżamy przez kobitkę. Piękne zepchnięcie Supry, więc tym razem zostawiłem sprawę we własnych rękach i koniec dla Supry. Chyba że będzie jakiś turbo catch-up. Choć może być bardzo ciężko, bo widać, różnica już rzędu 8 sekund. To będzie bardzo trudne do odrobienia. Oczywiście Supra stanie na to, żeby dogonić, tylko pytanie, czy zdąży. A od tych się na razie udało odskoczyć na nieco ponad sekundę, czyli może być w miarę bezpiecznie. Pozbywałem się największego zagrożenia, w zasadzie ułatwiłem sobie mocno drogę do zwycięstwa. I bardzo dobrze. Ale dopiero zbliżam się do półmetka, jeszcze dość długa droga do końca. Pewnie inny tor przejazdu niż u pozostałych. To miejscami może mieć znaczenie. Prawie 2 sekundy. Coraz bliżej. Już nawet ponad. Więc mimo wszystko tor przejazdu nie okazuje się być taki zły, skoro zyskuje na czasie. Czyli on był po prostu pewnie taki trochę w stylu Yamahowym, że szybki, ale wymagający czystego toru, bo w razie walki już jest gorzej. 2,5 sekundy. No to to ostatnie kółko, jak tylko nie popełnię żadnego większego błędu, to będzie wygrana. Tutaj nawet odskoczyłem jeszcze od auta z trzeciego miejsca, więc w najgorszym razie będzie drugie, ale tu raczej będzie zwycięstwo. A, prawie bym wpadł w drift.
To już jest odcinek numer 8 i następny to będzie już odcinek sylwestrowy, to będzie odcinek numer 9, czyli to akurat jak zakładałem pierwotnie mniej więcej wyjdzie i oto mamy. Udało się dojść poniżej 2 minut, a Focus miał już 2:01 czas. Możemy przejść dalej. Chyba będzie czas na kolejnego Street Xa. Chyba że coś mi tu wskażą. Zobaczmy na mapę. Street Xa mamy. Nie mogę przeskoczyć. Aha, to w taki sposób. Dobra, popróbuj. Nie, nie chcę wychodzić. Po prostu powciskam różne przyciski i może któryś się aktywuje. O jest, chyba to jest guzik C. No dobra, no to w takim razie już przynajmniej wiem, który to będzie przycisk. Mogę więc... Tu jeszcze coś mamy. Jakiś nieodkryty drag race. No dobra. No to w ramach wyjątku tego, że to nie było widoczne na mapie, no to sobie przejadę. Ładny start. Nitro. Udało się troszkę wyczekać ze zmianą biegu, od razu to przyniosło efekt. Jazda, jazda. Ruch nie jest nawet tak duży, ale są aż 3 pasy, więc dużo możliwości. Zarówno korzystnie do wyminięcia, jak i na minus, bo mogą się pojawić w różnych miejscach. Ruch jednak nie jest na tyle duży, więc nie powinno być takiego problemu. Tu dopiero jest na zewnętrznym pasie, można już zmienić i tu mamy na środkowym, ale to już nie ma znaczenia. 44, 48, czas przejazdu. Jedno auto widocznie do mety nie dojechało, bo są tylko 3 na liście. Dobra. Drag race zaliczony. Co my tu mamy? Roof Scopes. Bayview Body Shops. Którego oczywiście na mapie nie ma. No nic, nie ma na mapie, więc na razie jadę na Street Xa. Najwyżej, jeśli się znajdzie gdzieś po drodze, no to mogę się zastanowić. Ponownie w inną stronę trzeba jechać, przynajmniej ta nawigacja sugeruje, a jak będzie, no to się okaże. Chyba nawet gra już zgłupiała i mi każe jechać jeszcze w inną stronę, także teraz to już wywalone, jadę inną stroną i nawigacja już się przestawiła dzięki temu. Wiadomo, to jest rok 2004, więc nie ma co oczekiwać cudów po nawigacji. Naturalną koleją rzeczy jest, że może być różnie. Dobra.
Jest trochę nitra, ale nie będę go jeszcze używał. Ła! Udało się, przejechałem. Całkiem szybko już jak wpadłem w tą partię. Oto kolejny StreetX. Nagranie dochodzi już do 10 minut, ale jeszcze spokojnie kolejne 10 jest w planie, tak jak obiecałem, poprzedni materiał był nieco krótszy, więc teraz przynajmniej te 25 minut postaram się zrobić pod prawie pół godziny. No i pewnie jeszcze jednym ciągiem nagram jeszcze ten 9. odcinek dla Was, aby mieć już nagrany materiał na najbliższe dni. Natomiast już odcinek 10 i 11 już będę nagrywał w inny dzień. Jeszcze mi zostają takie 2 dni na potencjalne nagrywania. Mam nadzieję, że zamknął chociaż tyle, że chociaż dociągnę do tego 12 albo 14 odcinka. No na 13 nie chcę kończyć. Na pewno, ojej, tu żem ostro dostał. No i niestety sytuacja się powtarza analogicznie z tego, co było przy pierwszej podejściu na poprzednim StreetXie. Czyli trochę dałem się mieszać w pojedynek i lider odskoczył. Jeszcze oczywiście spróbuję podgonić, ale no 2,5 sekundy to jest dużo, to jest bardzo dużo. I nie wygląda to, żeby miał odskoczyć bardziej, znaczy odskoczyć bardziej, w sensie, żebym ja się do niego zbliżył. Tu się udało ciut urwać, ale to jest za mało. Przede wszystkim za mało czasu, aby to lepiej urwać. Jeszcze spróbuję oczywiście, ale patrząc na tempo, to raczej się nie uda. Praktycznie nie jestem w stanie na tyle nadgonić. Akurat ta podsterowność, która w drifcie na początku była bardzo przydatna, teraz zaczyna dawać się we znaki. No widać, w niektórych partiach toru nawet odrabiałem, ale niestety nie było mowy o rywalizacji, więc muszę po prostu pojechać tym, co mam. No to jazda. Dobra, tu się udało ich trochę strącić, ale jeszcze tam będę mieć jednego rywala na zderzaku. Oj, za wąsko. Już tutaj mi siedzi na ogonie, ależ tutaj żem dostał od dwóch samochodów aż. Ostro, bardzo. Jeszcze tu się Golf wciska. Oj, to już będzie trudniejsze zmaganie. Tak coś czułem, że lepiej będzie trochę wcześniej wyhamować i to się opłaciło. Oby ta Mazda mi nie odskoczyła. No ale jak będę jechał zbyt wąskimi liniami, to się nie uda. Za dużo pojedynku, za dużo pojedynku i mi się to po prostu nie podoba. No jeszcze tutaj dostaję, no to nie, muszę resetować. Znowu. Jeszcze się okaże, że do tych 25 minut dociągnę samym tym jednym wyścigiem, jeżeli to ciągle nie będzie wychodziło. A tego bym kurczę nie chciał. No tutaj sam się praktycznie wywalił na plus. No i widać od razu.
Na szczęście popełnia błąd, też za wąska linia. O, tu się ładnie udało. Ale nie odpuszczają. Są cały czas obaj tuż za mną. Nie ma więc co gwarantować, że będzie sukces. O, tu przedobrzył. Próbował zaatakować ostro, ale nie udaje się. No, widać, że tutaj jadą bardzo szerokimi liniami. Dla odmiany ja jadę dużo węziej. A jakie to ma przełożenie, to widać po czasach. Tutaj dla odmiany ja teraz trochę im odskakuję. Ale widać, co jeden wyścig to troszkę inny przebieg. A najważniejsze, że za trzecim razem wreszcie skutecznie. I ostatnie kółko. 2,5 sekundy przewagi, prawie. Raczej się powinno udać. I jest. Ładnie przejechane. Ostatni zakręt i meta. 3 sekundy z haczykiem przed następnym samochodem. Doskonale. Kolejne zdobyte pieniądze. Już tam rzędu no ponad 3000 już było widać, że już mam tych kredytów. Co my tu mamy? Garaż? Nie. Sprint, Circuit. Jeszcze jeden Street X. Ale ja bym chciał, chociaż jeszcze chyba zdążę zrobić jeszcze tego Street Xa. No widzę, że nawet bliżej myślałem się, że będę miał do niego dalej, a tu okazuje się, że wcale nie. Poczekałem, że każą mi już teraz skręcać. To jest dość interesujące. No ale dobra, no skoro tam, to niechaj tak będzie. To jeszcze jakaś informacja była. I tam już widać, tu chyba nawet mamy dodatkowe zawody. Tam był Underground Racing League akurat, a tutaj już jest jeszcze jakaś informacja. No to kontrola stabilizacji to akurat już tak mnie nie grzeje. No to jeszcze jeden Street X, to już będzie, mam nadzieję, ostatni w najbliższym czasie. I przejdę już do Underground Racing League w następnej kolejności. Tam są dwa tego typu zawody. Oby udało się zrealizować obydwa. A czy coś będzie więcej, to już zależy od tego, ile czasu mi zajmą poszczególne tryby. Tutaj inna linia. No i wykorzystuję tą Mazda.
Tu się udało bardzo ładnie. Ale jeszcze Mazda przede mną. Nie dużo, ale jednak. Tu się jednak jeszcze nie udaje dopaść. Wręcz mam wrażenie, że straciłem w tej części. Dość szeroko wziąłem teraz ten zakręt, ale dalej ta Mazda utrzymuje się nawet delikatnie, chyba zwiększyła swoją przewagę. No nie jestem w stanie podgonić. To pokazuje, jak bardzo trzeba się rozpychać łokciami, żeby mieć w ogóle szansę na podgonienie, bo niestety nie jestem w stanie je dogonić. Zresztą pętla jest trochę inna i no nie da rady. Dobra, ja chyba jednak zrobię tego restarta, bo nie jestem w stanie tej Mazdy doskoczyć. No i Mazda się zaangażowała z spychaniem mnie, więc no tu przynajmniej też ten Nissan popełnia błąd. Sentra też nie jedzie jakoś najszybciej. Więc może nie było to wcale takie głupie, że najtrudniejszego rywala pozbyłem się na starcie. Dzięki czemu teraz mogę walczyć ze stosunkowo łatwiejszymi. No i mamy to. Jest pierwsza pozycja. Akurat Street X wymaga trochę takiego rozpychania się, żeby odnieść sukces. Połowa trasy już za mną. Przewaga całkiem nieźle rośnie. To jest dość ciekawe. Chyba już nawet wyprzedził już ten kierowca w Maździe pozostałych, ale już mnie nie dogoni. 3,5 sekundy. To już, chociaż widać jak tam zrobił, tam nawet z 3,5 zrobiło się 2,5. Ale to też kwestia zakrętu. Widać, że tutaj ta różnica się dosyć mocno waha. W zależności od fragmentu toru i koniec. Niewiele ponad jedną minutę zajął przejazd. Kolejne 300 na konto. Mogę przejść do Underground Street League, chyba że coś jeszcze mi w zanadrzu wpadnie. Ale nie. Mogę to spokojnie wykonać. Tu mamy tego URL-a. 5000 już na koncie. Ładnie, stawka zwiększona. No i mamy tutaj krótki akurat tor. Widać 1100 do wygrania. To jest już więcej. Ale pytanie, ile będzie to okrążeń, bo to może być już tego trochę więcej. Jazda na torze. I jazda. 4 okrążenia. No to raczej nie będzie jakieś bardzo długie. Różnica widzę, że jest w samochodach, bo jest aż 6 samochodów. Jest nitro. To nitro będzie trochę istotniejsze, ale nie będzie za bardzo kiedy go nabyć. Pierwszy wyprzedzony, ale bardzo szeroko. Tu się ze sobą golfy zderzają. Nissan tu prawie nie dopada, więc ta trzecia pozycja nie jest wcale pewna. Muszę pojechać dość szeroką linią. Nawet udało się kawałeczek nitra zyskać, no ale nie za dużo. 4 sekundy straty do lidera, bardzo dużo. Muszę liczyć raczej na jego błędy. 4 kółka to akurat jest prawdopodobne, że to może się wydarzyć, ale najpierw muszę jeszcze dopaść tą Celikę, co jest na drugim miejscu.
Co może się teraz udać i tak też się dzieje. I za moment koniec pierwszego okrążenia. Udało się nieco zmniejszyć tą stratę do lidera, ale muszę trzymać tempo, jeżeli chcę myśleć o dogonieniu go i później wyprzedzeniu. Wyprzedzenie to już może będzie trochę łatwiejsza sprawa, ale trzeba dopaść, a to już może tak proste nie być. Bardzo podsterowny ten Peugeot. No. Gdyby nie to, że on robi taką robotę w drifcie, to by najchętniej zmienił to auto. Miał chociaż po prostu drugie w garażu, które dałoby trochę lepsze osiągi w rywalizacji na torze. Teoretycznie pieniądze na to mam, więc to jest możliwe, ale chyba nie da rady mieć więcej niż jednego auta w Undergroundzie dwójce. No może da się, nie wiem, muszę zobaczyć. Ale to trochę później. Udaje się nieco tą stratę zmniejszyć, ale nie jest to zbyt duże zmniejszenie. 2 sekundy różnicy, 2,5 nawet. O, jest ciężko, jest bardzo ciężko coś więcej odrobić. Może się nie udać. No i różnica się znacznie zwiększyła, aż do 4 sekund. To jest za dużo. To jest za dużo chyba, żeby odrobić. Jeszcze oczywiście spróbuję, ale widać tutaj, jak ciężko chodzi ten Peugeot w zakręty. To chyba nie jest to, na co liczyłem. Chyba zrobimy tak. Nie można zrobić tutaj tuningu, no to po prostu zrobię restart, bo różnica jest po prostu czasowo za duża. No to nitro mi nic nie dało na starcie praktycznie. Może za szybko je wypaliłem. No i przez to zadanie będzie jeszcze trudniejsze. No coś tam się udało, ale nie za wiele. Tu już się robi wyraźnie trudniej przy okazji tych konkretnych zawodów. O ile jeszcze do tych dwóch jeszcze nie tych dwóch golfów nie tracę jeszcze tak dużo, tak już do kolei do lidera już te tracę te 2 sekundy. Jest trudno, jest trudno. To niestety trzeba oddać. Jeszcze delikatny drafting. No aj, aj, aj. Nie zostawił mi w ogóle miejsca. Ale o dziwo nie straciłem aż tak dużo do lidera, jak się spodziewałem. To nitro to nie powiem, do czego można wykorzystać, bo praktycznie nic ono nie daje. 2 sekundy. Teoretycznie nie jest jeszcze to stracona pozycja. Musiałbym bardzo dobrze przejechać, a to nie jest wcale takie pewne. O, tu się nawet udało sporo zyskać, aż jestem zdziwiony, jak dużo. Może jeszcze nie na tyle, żeby zaatakować, ale już 1,5 sekundy to jest znacznie mniej niż było.
Po tarce, bardzo ładnie. Nawet udało się troszeczkę odrobić. Może teraz na tej wolniejszej partii się uda. Tutaj udaje się zyskać całkiem sporo czasu. I atak. A więc jest pierwsza pozycja. Ale czy na długo? No tam pewnie będzie walka. No nie jest daleko. W zasadzie nikt nie jest specjalnie daleko. To jeszcze każdy może być pierwszy. O, dużo nitra się udało zyskać. Chyba dzięki temu przejazdowi na pozycji lidera. Najtrudniejszy dla mnie zakręt. Widać, że tutaj udało się pozostałym odrobić. Już jest tutaj atak. Muszę trochę wcześniej użyć tego nitra, żeby nie spróbowali. To się na razie udaje. Troszkę odskoczyłem, ale cały czas są za mną. Teraz znowu będzie ten podłużny zakręt. W zasadzie jak odwrócona wersja toru z wiadomego kraju. Zakręt bodaj czwarty. Albo trzeci. Tu na razie się udaje dobrze. Troszkę jest tej przewagi, ale tu popełniam błąd i mogą odrobić. Trochę przestrzeliłem i od razu do mnie dojechali. Ostatnie kółko, ale będzie groźnie. Będzie bardzo groźnie. Praktycznie, no tamci się sami wyeliminowali. Gdyby nie to, to może byłoby zagrożenie z ich strony. No i teraz Golf będzie walczyć, będzie chyba hamować dość późno. Nawet przestrzelił. I niestety to może się udać. To się może udać. Jeszcze oszczędzam to nitro, choć widać, że będzie tutaj dosyć trudno. Teraz na razie się udaje. Walka bok w bok. Będzie próbować ataku od wewnętrznej, niestety tak. Na razie to się udaje, ale teraz jest po zewnętrznej, więc to jest moja szansa i zakręt w drugą stronę. I na razie się trzymam, jest minimalny zysk w postaci draftingu. Teraz ja atakuję mocno od wewnętrznej, na razie to się udaje, ale teraz to mnie z kolei omija. Opieram się, ale nie oparł się. Czyżbym miał to przegrać? Niestety, jeszcze tracę tutaj. No to po zabawie. Szkoda. Szkoda, była walka ostra, ale trzecie miejsce zdecydowanie nie jest tym, na co liczyłem. Ale widać, tu było ciasno, było bardzo ciasno. No nic, no spróbuję jeszcze jeden, to już będzie ostatnia próba. Jeżeli się nie uda, no to po prostu następne będę podejmował w następnym odcinku. Bo jednak te 4 minuty trwa, co jak na standardy undergroundowe jest trochę dłuższe.
Pięknie się tu oparłem o inne auto. Fantastycznie. Ale trzeba gonić teraz to Audi. Udało się odrobinę zyskać rozpędu. Strata jeszcze nie jest duża. Ale sami widzieliście, że tutaj nawet jeżeli ma się tą przewagę trochę ponad sekundy, to jest praktycznie tyle co nic. Tu udało się fantastycznie ominąć. Ale jest cały czas tuż, tuż to Audi. Może być ono groźne. Tu się udało trochę zyskać. Bardzo szeroka linia. Prosta. Startowa. Pierwsze kółko zaliczone. Lekkie użycie hamulca ręcznego, aby móc zmieścić się w miarę normalnie w zakręt. Tuż, tuż nadal. Nie jest wcale bezpiecznie. Odrobina nitra, niewiele jak widać dała. I teraz długi prawy. Dopiero drugie okrążenie. Pewnie przez to, że to już jedno z kolejnych podejść, to wydaje się, że to się delikatnie dłuży. Ale tu się nawet udało całkiem dobrze przejechać. I widać, od razu udało się zyskać na czasie, więc na starcie drugiego, znaczy trzeciego okrążenia, a na końcu drugiego udało się trochę zyskać. Dużo nitra, ale nie będę go jeszcze wykorzystywał. Chcę go zostawić sobie na ewentualną końcówkę okrążenia. Ponownie ręczny i widać, jak odrobili. Praktycznie natychmiastowo, no sekundę chyba odrobili nawet. Co pokazuje, jak bardzo jest ciężko. To się jeszcze udaje nieco zyskać, ale to są ułamki sekund. To jest za mało. To jest za mało, jeżeli chcę myśleć o wygranej. W tej partii toru odrabiam, to cieszy. No ale muszę wycisnąć jeszcze więcej. O, za duża podsterowność, będzie strata. To jest bardzo fatalny przejazd. Jeżeli tak zrobię na ostatnim kółku, to może się skończyć podobnie jak przy poprzedniej próbie. Ostatnie okrążenie. Różnica raptem 0,7 sekundy. To jest mało, to jest mało. Jakbym miał z 2 sekundy 70, wtedy może mógłbym powiedzieć, że mogę być bezpieczny, ale nie tutaj. Jeszcze wolno zbiera się ten zakręt, samochód już widać mnie praktycznie dopadli. No i znowu mogę tego nie dowieść, ale na razie trwa walka. Jeszcze to nitro zaoszczędzę.
Auto z rotacją. Tutaj powinno się udać, ale wiadomo, że to będzie w tym wolnym zakrętem będą większe problemy. Właśnie do niego dojeżdżam i to może być miejsce decydujące. Czy te specyfice tego Peugeota, ale chyba się uda. Ale słychać, że są tuż, tuż. Muszę aktywować już teraz nitro, jest atak. Oj, było bardzo blisko. Może jeszcze to zrobić, ale nie, tam widać spin i jest. Ale była walka, była walka. Tu udało się zejść poniżej 4 minut, więc czas wyścigu jeszcze lepszy niż poprzednio, ale i tak było bardzo ciasno, ale udało się. Fantastycznie, fantastycznie. Czy coś jeszcze będzie w zanadrzu? Jest jakiś mail, zobaczmy. Inventory to the car lot. No, czyli mamy coś nowego. Specialist Performance. A, to chyba już jest ten, co odkryłem wcześniej, czyli został Spirit, Circuit i kolejny URL. To te URL z URL, <clears throat> tym URL-em zacznę odcinek następny. A za ten bardzo dziękuję i do następnego.